Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Załucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z 6 kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o 17:00. A już dzisiaj zapraszam Cię na kolejny odcinek, tym razem o tym, jak nie przywiązywać tak wielkiej wagi do opinii innych. Przejmowanie się opiniami innych to jest temat, który nieustannie pojawia się podczas procesów coachingowych i procesów rozwojowych. Bardzo często bywa nawet tak, że od tego tematu zależy, w jaki sposób potoczy się rozwiązanie innych tematów, a nawet rozwój danego człowieka. To tylko pokazuje, jak ogromną wagę w naszym społeczeństwie przywiązuje się do opinii innych ludzi i jak bardzo te opinie innych ludzi wpływają na nasze wybory, na nasze decyzje, na to, jak kształtujemy swoje życie. Jestem przekonana, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele wyborów w waszym życiu albo w życiu waszych bliskich zależało właśnie od tego, co powiedzieli lub co powiedzą inni. Zaczyna się już od dzieciństwa. Pojawiają się wówczas pytania, a co pomyślą twoi koledzy, twoje koleżanki? A co powie na to pani? A co powie babcia, dziadek? Bardzo rzadko lub prawie wcale oprócz tych pytań nie zadajemy dzieciom pytania, a co ty myślisz na ten temat? Tak jakby zdanie tego dziecka na temat jego własnego życia nie było ważne. I w ten sposób uczymy dzieci, że rzeczywiście tak jest, że twoje zdanie się nie liczy, że liczy się opinia babci, dziadka, pani w szkole, kolegów, koleżanek, ale twoja nie. I potem jest tak, że młodzi ludzie wybierają szkołę średnią lub studia naciskani przez tę opinię innych, przez opinię mamy, taty, kolegów, koleżanek, bo przecież wszyscy tam idą, bo przecież tak należy. Tak naprawdę to bo jest nieważne. Ważniejsze jest to, że dalej nie pojawia się pytanie, a co ty myślisz? A co ty chcesz? Bardzo często ta opinia innych jest tak przytłaczająca, że nie jesteśmy w stanie zdać sobie sprawy, czego tak naprawdę my chcemy. A potem pracuję z 30, 40, 50-latkami i często to są ludzie, którzy po jakimś czasie procesu coachingowego odkrywają, ale ja nie wiem, czego ja chcę.
Ale ja nie wiem, kim ja jestem. Ale ja nie wiem, jaka jest moja tożsamość. Tak bardzo przez te wszystkie lata byli naciskani i popychani do tego, aby wypełniać oczekiwania innych, nie zastanawiając się nawet nad tym, jakie są ich własne oczekiwania odnośnie ich własnego życia. I tutaj bardzo ważna informacja. Zdarza się, że te oczekiwania innych tak mocno wejdą w naszą tożsamość, tak ją otoczą, a nawet przytłoczą, że jesteśmy przekonani, że to, do czego dążymy, na przykład awans, wysokie zarobki albo jakiś standard życia, to jest to, czego chcemy. Na przykład dyrektor, dla którego przez całe życie ważne były kolejne stopnie awansu. Wreszcie go ma, jest już prawie na szczycie. Okej, jeszcze coś zostało. Może jeszcze ten kolejny awans, a potem jeszcze kolejny, gdzieś na globalne stanowisko. I po pytaniu, po co ci te awanse? Odpowiada, nie do końca wiem. Może to od taty, który mówił, musisz się rozwijać, musisz awansować, musisz dobrze zarabiać, musisz utrzymać swoją rodzinę, musisz, musisz, musisz. Do tego musisz, taty, dochodziły jeszcze kolejne rzeczy. Musisz zadbać o bezpieczeństwo. Musisz zapewnić świetne szkoły dla swoich dzieci. Musimy wyjeżdżać na wakacje przynajmniej 2 razy do roku. A jak pada pytanie, a czego ty chcesz? To po długiej, długiej ciszy cicho pada odpowiedź, nie do końca wiem. Może chciałbym już wieść spokojne życie, napić się rano kawy, iść się przejść po łące. Ale to też nie jest odpowiedź. Pamiętacie pierwszy odcinek? Gdy za dużo jest ekscytacji, to szukamy spokoju. Więc w tej odpowiedzi często widać ten brak balansu. Brakuje mi spokoju, więc chcę go. Ale to nie znaczy, że to jest moje ja. Inny przykład? W dzisiejszych czasach może już nie tak często, ale ciągle zbyt często. Kobieta, która dla rodziny, dla kariery męża i dla dzieci poświęciła swoje życie. Dzisiaj jest tak, że mąż jest na wysokim stanowisku, dzieci wyjechały na różne uniwersytety, a ona została sama w domu. Ale przez te wszystkie lata zagubiła gdzieś jasną odpowiedź, kim chce być. Nie kim w sensie zawodu, ale kim jako człowiek. Gdzie jest jej pasja? A może być tak, że ta kobieta nawet ma jakąś pracę, nawet ma jakieś nie najgorsze stanowisko, ale ma poczucie straty, ma poczucie to nie to, to nie moje życie, nie tak chciałam. Ale dzisiaj już nic nie zmienię, bo przecież co powie na to moja rodzina, co powiedzą inni.
Zastanów się przez chwilę, w ilu momentach swojego życia zadajesz sobie to pytanie, co powiedzą inni i co poświęcasz dla tej opinii innych, czego nie realizujesz, bo tak naprawdę właśnie to, czego nie realizujesz, czego nie podejmujesz, na co się nie decydujesz, jest twoim kosztem, jaki płacisz za opinię innych. Jakiś czas temu byłam razem z moimi synami na spotkaniu z astronautą. Po świetnym wykładzie był czas na to, aby zadawać pytania. Mój młodszy syn bardzo miał ochotę zadać pytanie, ale nie był jeszcze gotowy na to, aby podnieść rękę. Zapewne myślał, a co powiedzą inni, a co będzie, jak ktoś mnie wyśmieje. Popatrzył na mnie i zapytał, mam zadać to pytanie, czy nie? Chyba go nie zadam. I wtedy powiedziałam mu, nie zastanawiaj się nad tym, czy masz odwagę zadać to pytanie. Zastanów się nad tym, czy będziesz żałował, że go nie zadałeś. I to jest tak naprawdę kluczowa rzecz w dzisiejszym odcinku. Zastanów się, co tracisz, jeśli nie robisz tego, co chcesz zrobić, kierując się tylko opinią innych. Zastanów się, ilu rzeczy żałujesz, bo ich nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, właśnie ze względu na wyimaginowaną opinię innych. Zastanów się, ile rzeczy już się nie powtórzy, już nie będzie okazji. Ale ty ich nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, bo bałeś się opinii innych. Jak zwykle bywa w tego typu tematach i tutaj jest ukryta pułapka. Ponieważ tworzymy bardzo ciekawą konstrukcję. Wyobrażamy sobie, co pomyślą inni i martwimy się tym, co sobie wyobraziliśmy. Czyli tak naprawdę nie opieramy się na faktach, na istniejących myślach, na istniejących opiniach innych, bo ich nie znamy. Opieramy się na naszym wyobrażeniu tego, co inni sobie mogą pomyśleć w związku z tym, co my zrobimy albo co zadecydujemy. Widzicie bezsens tej konstrukcji? Nie wiesz, co myślą inni, ale obawiasz się tej opinii i w ten sposób zaprzeczasz sobie i w ten sposób tracisz. Chciałam Ci zdradzić bardzo ważną tajemnicę, tylko pamiętaj, nie mów nikomu. Ludzie mają gdzieś Twoje życie. Ludzie mają gdzieś to, co się z Tobą dzieje. Ludzie mają gdzieś Twoje wybory. Ludzie myślą tylko o sobie. Jeśli kiedykolwiek i gdziekolwiek i ktokolwiek będzie miał do wyboru Twoje dobro i swoje dobro, uwierz mi, wybierze swoje dobro. Jeśli gdziekolwiek będzie postawione na szali Twoje stanowisko i stanowisko tego człowieka, to on wybierze siebie, nie ciebie.
Każdy z nas jest tak bardzo zajęty sobą i swoim życiem, że ledwo zauważamy życie innych ludzi. Ledwo ich słuchamy. To zresztą pokazują badania, że nasza komunikacja w ogromnym procencie jest na pierwszym poziomie, czyli każdy z nas mówi coś, a drugi już myśli o tym, co odpowiedzieć i zaczyna zazwyczaj od a ja w tej sytuacji. Nie słuchamy siebie, nie widzimy siebie, nie dbamy o to, co się dzieje z innymi. To po co ty tworzysz taką skomplikowaną konstrukcję, dbając o opinię innych, która nie istnieje, która jest tylko w twojej wyobraźni i która najprawdopodobniej nie zaistnieje. Jeśli ktoś cię zauważy, to tylko na chwilę, bo dalej wróci do swojego życia i do tego, czym się zajmuje. Jeśli tak bardzo dbasz o opinię innych, to oznacza, że jest w tobie ogromna potrzeba akceptacji i przynależności, albo akceptacji lub przynależności. A jeżeli ta potrzeba akceptacji jest tak ogromna, to zastanów się, na ile ty sam, ty sama akceptujesz siebie. Bo często jest tak, że oczekujemy akceptacji od innych, ponieważ nie dajemy jej sami sobie. Akceptacja innych, jak wszystko, co jest zewnętrzne w stosunku do ciebie, jest zależne od czyjegoś humoru, od czyjegoś nastawienia, od czyichś emocji danego dnia. Naprawdę od tego właśnie chcesz uzależniać akceptację siebie? A jaki masz wpływ na ten humor, nastawienie czy emocje kogoś? Żaden. To jaki masz wpływ na akceptację siebie przez kogokolwiek? Żaden. Mało tego, jeśli kształtujesz siebie i swoje zachowanie tylko w oparciu o oczekiwania innych, o to, że się boisz utracić czyjąś, w cudzysłowie, dobrą opinię o tobie, to tak naprawdę nie jesteś sobą. Jesteś zlepkiem czyichś oczekiwań. I ci ludzie, o których opinię tak bardzo się boisz, tak bardzo się obawiasz, nie lubią ciebie. Nie lubią ciebie, jaki jesteś, człowieku. Tylko lubią to, że zachowujesz się w taki sposób, w jaki oni oczekują. Lubią cię dlatego, że spełniasz ich oczekiwania, że wpisujesz się w obraz, który dla ciebie narysowali. Nie lubią ciebie. Lubią własne oczekiwania. Nie akceptują ciebie. Akceptują swój obraz ciebie. Zdaję sobie sprawę z tego, że to, co mówię, może być dla ciebie trudne. Może nawet zaprzeczasz. Mówisz, ale nie, to nie o mnie, to nie tak. Niemniej, dopóki nie zidentyfikujesz swojego co i nie będziesz wiedzieć, gdzie prowadzą cię twoje drogi, nic się nie zmieni.
A jeśli nic nie zmieniasz, to znaczy, że akceptujesz to, co jest. Świadomość mechanizmów jest kluczowa do decyzji o jakiejkolwiek zmianie. Jeśli więc dzisiaj zauważasz u siebie, że nadmiernie przejmujesz się opinią innych, za bardzo dbasz o tą opinię innych i ona cię blokuje, uniemożliwia ci życie w pełni, to uświadom sobie, że opinie innych są jak chorągiewki na wietrze. Wiatr dzisiaj wieje z jednej albo z drugiej strony i niewiele ma z tobą wspólnego. Nigdy nie zdarzy się sytuacja, że zadowolisz wszystkich. A chcąc zadowolić kogokolwiek, nie dbasz o zadowolenie siebie samego. Jeśli pamiętasz z pierwszego odcinka tę metaforę o drzewie, którym jesteś, przypomnij ją sobie i pomyśl, że dbając o opinię innych, sam, sama przycinasz siebie. Nie tylko w oparciu o opinię innych, ale przede wszystkim o twoje wyobrażenie tego, co inni o tobie myślą i jaką mają o tobie opinię. Przycinasz swoje autentyczne ja w imię wyimaginowanego zadowolenia innych, którzy na dodatek wcale o ciebie nie dbają, bo są zajęci sobą. I najprawdopodobniej tak samo jak ty wielokrotnie rozważają to, co myślą o nich inni. Nie kreuj nieistniejącej rzeczywistości, bo sam, sama staniesz się jej więźniem. Nie marnuj tam energii. Raczej zostaw ją na życie tu i teraz, na uważność i drogę ku pełnej akceptacji siebie. Zapraszam, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, w ilu aspektach swojego życia dbasz przesadnie o opinię innych. Zastanów się, co już cię ominęło. Zrób taki bilans. Gdzie dbając o opinię innych, nie podjęłam, nie podjąłem dobrej dla mnie decyzji. O opinię kogo tak naprawdę dbasz? Bo zazwyczaj mówi się o opinię wszystkich, ale za tymi wszystkimi kryją się konkretne obrazy osób, na których opinii najbardziej ci zależy. Zastanów się, dlaczego tak jest. Dlaczego na opinii tych właśnie osób zależy ci najbardziej? Co chronisz? Albo o co walczysz? Jak zidentyfikujesz to co i dlaczego, albo po co, to łatwiej będzie ci znaleźć twoje jak wyjść z tego zaklętego kręgu dbania o opinię innych, a zacząć dbać o opinię o samym sobie. Gdy przestaniesz dbać o opinię innych, to będzie to twój ogromny krok w stronę prawdziwej wolności. Dziękuję, że słuchasz mojego podcastu. Proszę, wyślij ten odcinek tym, którym uważasz będzie on służył. Tak wielu ludzi wokół nas dba o opinię innych, zapominając o sobie. Niech i im przysłuży się ten podcast.
Dziękuję za wszystkie Wasze komentarze i feedbacki, które dochodzą do mnie różnymi kanałami. One naprawdę pokazują mi, że to, co robię, ma sens i że jest dla Was przydatne. Będę więc robić to nadal. Napisz w komentarzu do tego odcinka, o czym jeszcze chciałbyś usłyszeć. A już za tydzień, na wyraźną prośbę wielu osób, zapraszam Was na odcinek o udzielaniu feedbacku. Do usłyszenia.